Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? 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 So tell me, oh, will you believe?
Witam. <laughs> Kto oglądał film poprzedni, to wie, gdzie się znajduję. Jestem na nowej miejscówce, którą sobie już pomału przygotowywałem. Dzisiaj będzie pierwsze zarzucanie wędek, <laughs> ale najpierw trzeba było, trzeba było dojść, nie? Troszkę męczarni jest. Dobrze, że sobie dwa trzy tygodnie temu posprzątałem. To teraz już z wózkiem mniej więcej sprawnie się udało dotrzeć. Także witam Was serdecznie w moim pokoju gościnnym, który będzie tutaj. Jeszcze co nieco poprzycinam, trawę powyrywam. Troszkę ukos tu jest, to jeszcze sobie wyrównam na prosto. No i tutaj schodzimy do wody.
Ale jest pięknie, muszę powiedzieć. Pierwsze co zrobię, założę wyższe gumowce i wbiję podpórki. I pierwsze, pierwsze co się robi i od tego nie ma wyjścia, to jest jak amen w pacierzu. Markerujemy. Musimy wiedzieć, jaką głębokość mamy przed naszym nosem. W którą stronę się zgłębia, w którą stronę się spłyca, jak długo jest płytko, czy jest jakiś spad, kiedy jest spad i na jaką głębokość jest spad. To jest A i O, jeżeli chodzi o rozpoczynanie wędkowania na nieznanym miejscu. Wodę jako tako znam, ale tego miejsca, jak wspominałem w poprzednim filmie, nie obawiałem, jestem tutaj pierwszy raz. Także najpierw wyciągam sprzęt, na jedną wędkę zakładam markera i zabieram się za mierzenie głębokości. Od tego będzie zależało, jak daleko będę łowił. I chcę jedną wędkę na płycie dać, drugą wędkę na miejsce głębsze, nie? Także to jest na początku.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off.
Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do.
Tak, doszliśmy do celu, w którym będziemy mierzyć głębokość. Old school jest u mnie, czyli bez dipera, pontonu dzisiaj. Tu w ogóle też nie można, łódki pływającej też nie można. Posługujemy się markerem, nie będę tłumaczył, jak działa. Każdy karpiarz powinien wiedzieć, nie? Tu mamy ołów, tu mamy spławik czy marker o dużej wyporności. To wszystko ląduje na dnie, ołów jest na dnie, żyłkę naprężamy. Spławik schodzi tutaj do krętlika, żyłkę naciągamy i później popuszczamy i wtedy spławik idzie nam prosto do góry. Tyle, ile żyłki z kołowrotka wy-, wypuścimy, tak idzie spławik do góry i to nam daje naszą głębokość. Ja sobie od kołowrotka wyznaczyłem pięćdziesiąt centymetrów na wędzisku. Tam sobie możesz zaznaczyć mazakiem, czy nakleić jakąś taśmą, jakiś punkcik zrobić i wypuszczasz żyłkę. Metr, metr pięćdziesiąt dwa, dwa pięćdziesiąt trzy. Spławik wychodzi i wiesz, że masz taką głębokość. Zwijasz, kilka razy kręcisz, napinasz, spławik zjeżdża, po napięciu znowu wypuszczasz. I tak możesz coraz bliżej, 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 bliżej i mierzysz. Tam miałeś cztery metry, zwinąłeś trzy metry, zwinąłeś dwa metry, zwinąłeś metr, zwinąłeś, masz przy nogach. Mniej więcej wiesz, jak dno opada. Jak daleko jest woda płytka, gdzie jest może nagły spadek. I oczywiście jak ołów uderza o dno na lekko napiętej żyłce, od razu czujesz, czy dno jest muliste, czy czujesz takie tupnięcie, to wiesz, że dno jest twarde, żwir, piasek. I tak to wygląda. Po całym markerowaniu przeważnie jeszcze robię tak, że ściągam spławik i zarzucam samym ciężarkiem i przeciągam go po dnie, patrząc, czy gdzieś nie będę miał zaczepu, bo gdyby był zaczep, to urwie tylko ciężarek, ale już nie ze spławikiem, nie? Markera odzyskałem w ten sposób, bo go wcześniej odpiąłem. Także zarzucamy. Przy samej szczytówce mam dokładnie metr głębokości. Teraz interesuje mnie tam, gdzie ten krzak jest, gdzie tamten krzak, ten krzak tutaj.
No i między tymi krzakami, tam, tam, tam przy tym krzaku interesuje mnie. Gdyż jak od, głębokość będzie dwa do trzech metrów, to dam radę w lato, jak będzie już ciepła woda. Na razie jest jeszcze chłodna. Zanurkuję tam w okularach z płetwami, z nożycami i tamten krzak będę chciał wyciąć, bo jest bardzo niebezpieczny. Ciężarek czułem, czyli dno jest twarde, ale tutaj gdzie chodzę jest dosyć miękko, jest taki, woda sama w sobie jest bardzo czysta, krystaliczna można powiedzieć, ale wychodzi taki czarny muł, jak się ruszam. Także podejrzewam tutaj, gdzie to zarośnięte jest i może jeszcze kilka metrów, metrów dalej jest taki muł, ale nie jest głęboki. Podejrzewam, że to są obumarłe z roku na rok, jak obumierają te krzaki przez zimę, przez to się zrobiło tak troszkę miękkawo i mułowato. Much, ale muł nie jest taki śmierdzący fest, taki ma przyjemny zapach gliny. Nic, naprężamy żyłkę i patrzymy, jak głęboko jest. Tak, hamulec odkręcam i wyciągam. Pół metra, metr, metr pięćdziesiąt, trzy, trzy, cztery, cztery, pięć, pięć, sześć, sześć jest. Jest, marker jest. No dobra, sześć metrów mam na tej odległości. Teraz podwinę sobie trochę, żeby się przybliżyć do tego krzaka. Żyłkę naciągam. Odbijamy. pięćdziesiąt. Metr. Metr pięćdziesiąt. Dwa. Okej, dwa metry. Tam widać, nie wiem czy widać. Widać, tam jest spławik, czy tam marker. Tu mam dwa metry. Troszkę za daleko ściągłem, muszę jeszcze raz zarzucić przy samym krzaku. Podejrzewam, że jak tu mam dwa, to przy krzaku będę miał trzy i będzie szło go wyciąć.
pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, dwa metry, dwa pięćdziesiąt, dwa pięćdziesiąt. No tak trzy metry będę miał przy krzaku. Dobra. O.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar.
Także z grubsza mam pomierzone. Dno nie jest takie twarde, lekko miękkawe, ale cały czas czuć jeszcze te stuknięcie ołowiu. E, ciężarka, także <laughs> jestem zadowolony, wprawdzie mówiąc. Bo jak byłem od drugiej strony tej za, zatoki, tam jak żem się rozmachnął, to tam serio było osiemnaście do dwudziestu metrów. Tylko tam byłem na takiej skale, nie? Także była skała, później twardo, druga skała i spad. I tak było, jak daleko zarzuciłem za skałę, no to zaraz szło w dół, nie? Było w studni. Ale tu jest inaczej, tu jest całkiem inne dno. Tu jest całkiem inna struktura dna. Głębokość idzie w dół, ale nie, nie gwałtownie. Co kilka metrów troszkę płycej, znaczy co kilka metrów troszkę głębiej, głębiej. Zadowolony jestem. <laughs> Zadowolony jestem. Nic, zastanowię się zaraz, gdzie zarzucę. Zanęcę tam lekko. <laughs> I czekamy, nie? Ale już jest późno, już jest wieczór. Także jedna taka szybka nocka testowa. Jutro rano wstaję, się pakuję, jutro jest sobota. Dzisiaj piątek, jestem po pracy. Mogę powiedzieć, że ten filmik to jest bardziej dla takich początkujących, dopiero dla tych, którzy chcą zacząć uczyć się karpiowania. Czyli pierwszy krok mamy za sobą. Mierzenie głębokości, sprawdzanie dna. Jaka jest struktura, twarde, miękkie, jak się obniża, jak daleko możemy sobie pozwolić z rzutami.
Drugi krok. Pierwsza zasiadka. Odradzam zaraz nastawiać się na karpia na pierwszej zasiadce. Że pierwszą zasiadkę zaczynamy, nęcimy grubo, kulkami dwadzieścia cztery dwadzieścia osiem milimetrów. Duża kula na włosie albo dwie i czekamy na karpia. Moim osobistym zdaniem jest to błąd. Nie od tego powinno się zaczynać. Ja zawsze, również i w tym przypadku, na nowej wodzie czy nowej miejscówce najpierw chcę się dowiedzieć, ile jest białej ryby i czy w tym, w tej okolicy jest biała ryba. Duża płoć, lin, karaś i przede wszystkim leszcz. Żeby tego się dowiedzieć, trzeba nęcić drobno, mały hak, mała kuleczka, na jednej pływająca, na drugiej obrana mała kuleczka. Po co? Po to, żeby złapać białą rybę. Najlepiej leszcza. Jeżeli leszcza złapię, czy złowię, będę wiedział, jakiej wielko-, jakiej wielkości są. Jeżeli złowię ich kilka, będę wiedział, ile jest leszczy. I dopiero wtedy będę wiedział, jaką obrać taktykę, jaki zrobić plan, plan nęcenia i późniejszego łowienia. Bo jeżeli się okaże, że ja dwie, trzy zasiadki, kiedy zanęcę drobno i będę miał małą przynętę, żadnego leszcza, żadnego białorybu nie złowię, to ja śmiało mogę zostać przy drobnej zanęcie i przynęcie. Mogę, drob-, e, mogę nęcić peletem, mogę nęcić kukurydzą, orzechem ty, ty, tygrysim, nie muszę wcale z tego rezygnować. I nie muszę koniecznie przechodzić na duże kule. Ale jeżeli się okaże, że ja pierwsze dwie, trzy zasiadki, łowiąc i nęcąc drobno, będę się męczył z, z leszczami, wtedy od razu ucinam. Żadnych, żadnej kukurydzy, żadnego orzeszka, nic. Same kule, same kule, najlepiej dwadzieścia cztery. Kula od kuli, żeby była daleko, żeby były odległości, żeby stado leszczy tego nie znalazło w jednym miejscu i nie zaczęło tam żerować, tylko żeby było to wszystko rozsiane na większej, na większej e, płaszczyźnie. Żeby ta kulka od kulki, jak leżąc tam na ziemi, żeby była w jakiejś odległości, że jak leszcze przepłyną, znajdą pojedyncze kulki, nie wszystkie, bo będą daleko od siebie, to co znajdą, odpłyną i zawsze jakieś kulki tam zostaną dla karpia. Dlatego ja zaczynam dzisiaj pierwsze nęcenie. Niedużo. Ugotowałem sobie kukurydzę. Pokażę, chociaż każdy wie, jak wygląda.
Troszkę peletu dodałem i to będzie moje nęcenie na dzisiaj. Po trzy cztery spomby na jedno stanowisko. Już mam założony. No i żadna filozofia, nic więcej nie, nie trzeba robić, nie? Także jedziemy z tym koksem.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scar.
Teraz krok trzeci. Zestaw. Żyłka główna zero trzydzieści pięć, mono. Później mam taki dłuższy przypon strzałowy, może siedemdziesiąt centymetrów. Również mono, może być fluo. Grubszy pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. I tu mam woreczek, który jest podziurkowany. I tu mam ołów razem z kulką pływającą koloru białego. Delikatny przypon średniej długości, mały hak, szóstka i pływaczek dwa trzy centymetry nad dnem będzie się unosił. I to wszystko. Jeszcze jedno co zrobię, to zrobię otwór i troszkę likwidu tam wtrysnę. I w sumie to jest to, co używam na dzisiejszej zasiadce i na większości moich zasiadek. Rzuca tym, rzuca tym się bardzo wygodnie. Masz prawie sto procent pewności, że nic nie jest poplątane. I zarzucając taki oto zestaw możesz zostawić cały dzień, całą noc. Nie musisz przy-, przerzucać aż do momentu, kiedy będziesz miał branie lub jak się będziesz bez brania pakował i jechał do domu. Możesz być pewny, że przypon, zestaw, kulka, wszystko leży dobrze, nie?
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses.
Samo się nie zrobi, nie? Ech, komary. Jak wspomniałem, przyjechałem po pracy. Jak głębokość pomierzyłem, zanęciłem z pompem, założyłem zestaw. Wędki miałem zarzucone, była godzina osiemnasta. Teraz jest może godzina dwudziesta, także dwie godziny spędziłem tutaj. Tam cała kupa trawy jest. To jest cała trawa, co stąd powyrywałem, w miarę z korzeniami. Teraz widłami sobie to troszeczkę wyrównałem. Także mam w miarę płaskie miejsce zrobione. Także parasol mi się zmieści, liga mi się zmieści. Czy tam brolka, nie? Także mogę spać, leżeć na płaskim, <laughs> nie na spadzie. Na dzisiaj to już jest koniec pracy. Teraz rozbiję sobie namiot. Co sobie zjem, no i będę sobie siedział, nie? Zachce mi się spać, pójdę spać. Zobaczymy, może w nocy, może z samego rana jakieś branie będzie, nie? Wiadomo, pierwsza zasiadka, nie liczę na branie. Chciałbym, żeby było, nawet jeżeli to by miał być leszcz. Tam resztę przód i te przejście zrobię na następnej zasiadce, jak tu przyjadę. Nie mogę tak się zaorać. <laughs> Wędkowanie jest po to, żeby odpocząć, nie? A nie się zaorać.
Ech, także na tym prawdopodobnie będę kończył. Chyba że jutro jak wstanę, zaprezentuję wam rybę. Jeżeli coś złowię. A jak nie, to do następnej zasiadki. Pozdrawiam.